Cześć, witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, e, moi drodzy, z racji tego, że z racji tego, moi drodzy, że, że z, z tego przynajmniej co widzę, z tego przynajmniej co widzę, mm, te różne paradokumenty, które leciały na T V N-ie, Polsacie, czy ogólnie rzecz biorąc, te, które są, zdaje się, że one, nie wiem, one chyba zyskują taką popularność, wiadomo, też przez to, że ludzie to oglądają. Ale moi drodzy, e, zresztą pamiętam kiedyś chyba, dawno temu chyba kiedyś nakręciłem, nakręciłem też filmik na, te, na ten temat, dlaczego nie oglądam paradokumentów. Moi drodzy, e, moi drodzy, e, te, te, e, z jednej, z jednej strony e, paradokumenty, które, których, e, których zdarzało mi się widzieć wiele, ale nie dlatego, że ja sam je oglądam w domu, tylko, dla, tylko dlatego, że na przykład te paradokumenty komentuje Naruciak, Profcio, Lakarnum i, i inni, i ktoś tam chyba jeszcze paradokumenty chyba, no, ktoś tam jeszcze te paradokumenty, te paradokumenty komentuje. Też właśnie z powodu, właśnie z powodu pro, Profcia, Naruciaka, Lakarnuma wiem, <laughs> wiem, że, e, że oni, oni co prawda e, nie komentują paradokumentów z każdym nowym paradokumentem, który, który, który wejdzie w odcinek, tylko tam powiedzmy są, można powiedzieć, tam kilkanaście odcinków w przeszłość. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że ja sam kiedyś, ja oglądałem kiedyś paradokumenty dawno temu, jak, jak chodziłem do szkoły. Jak były, jak były te pierwsze odcinki typu szkoła, szpital czy pielęgniarek. Wtedy, moi drodzy, pamiętam, wtedy, mm, wtedy, wtedy oczywiście oglądałem paradokumenty wtedy, kiedy tak naprawdę nic nie było do oglądania w telewizji. E, więc tak naprawdę człowiek to oglądał z nudów, a nie dlatego, że jego to ciekawiło. E, bo moi drodzy, bo moi drodzy, dla mnie, dla mnie paradokument, owszem, próbuje pokazywać rzeczywistość taką, jaką jest, co niestety nie jest do końca prawdą, bo nie zawsze te happy, ten happy end jest, jest na końcu, a w, a w tych paradokumentach praktycznie zawsze pokazują happy endy, co nie zawsze ma miejsce, co nie zawsze ma miejsce.
I należy właśnie to podkreślić, że jeśli oglądacie paradokument, w których zawsze historia dobrze się, dobrze się kończy dla bohaterów, to, to musicie pamiętać o tym, że to nie ma nic wspólnego z, z życiem, z rzeczywistością. Dlatego, że, dlatego, że nie zawsze takie sytuacje kończą się happy endem. Moi drodzy, moi drodzy, chciałbym, moi drodzy, chciałbym też, chciałbym też, moi drodzy, też wam powiedzieć, że ja osobiście zawsze uważałem paradokumenty, jakby to powiedzieć, próbu-, próbuję się pokazywać rzeczywistość taką, jaką jest, te wszystkie sytuacje, które tam są, ale tak pamiętam kiedyś, za czasów, jak, za czasów szkolnych, jak jeszcze jak oglądałem te pierwsze paradokumenty, te pierwsze odcinki typu szkoła, szkoła, dlaczego ja i tak dalej. No to wtedy były pierwsze te odcinki. Um, do jakiego doszedłem do wniosku, że na mnie te paradokumenty działają w następujący sposób. I doszedłem do wniosku, że to taka trochę, jakby to powiedzieć, bo jakby to powiedzieć, najdelikat, najdelikatniej mówiąc, maszynka do mielenia mózgów. Dlaczego? A no, moi drodzy, dlatego, że jeśli, jeśli że takie paradokumenty, z tego co widzę, oglądają też, też dzieci. A, a, dzie, a, a dziecko może mieć problem z rozróżnieniem, co, co jest, jakby to powiedzieć, co jest wizją reżysera. Należy pamiętać, że, że nie każda z tych his-, że, że, że his-, historie tam przedstawione nie zawsze pokrywają się z rzeczywistością i czasem jest to tak naprawdę wizja reżysera, tak, tak jak z tym happy endem. Nie zawsze wszystko kończy się happy endem, trzeba to zaznaczyć. Tylko że dziecko może mieć problem z rozróżnieniem, co jest tak naprawdę, co jest tak, co jest, co jest tak naprawdę rzeczywistością, a co jest fikcją. Tak jest ze wszystkim, tak jest ze wszystkim, tak jest ze wszystkim, co, tak jest z każdą rzeczą, którą tak naprawdę dziecko, tak jest z każdą dzie- rzeczą, która tak naprawdę, z każdą rzeczą, którą dziecko tak naprawdę widzi. Każdą informację w książce, każdy obejrzany filmik, czy to w telewizji, czy na YouTubie, dziecko może mieć problem z rozróżnieniem, co jest grą, grą aktorską, taką, taką grą aktorską, a co jest, a co faktycznie jest w rzeczywistości. Nie, i nie tylko dlatego, że jest dzieckiem i mało w życiu przeżył i widział, ale też dlatego, że, ale dlatego, że, dlatego, że wiele, wiele tam opisanych sytuacji mogą się zdarzyć w życiu, a, szcz- a, szczegóły, a szczegóły tych historii, szczegóły tych historii mogą być, mogą być wizją reżysera.
Mogą być, ale nie muszą, bo może reżyser, nie wiem, pff, nie wiem, ja przynajmniej bym tak zrobił, nie? Porozmawiał z kilkoma ludźmi, nie? Którzy przeżyli to, to, to i to i pewnie bym to wstawił, i pewnie bym to też wypuścił, tak? A to teraz jest mowa o czym innym. Chodzi po prostu o to, że paradokumenty, jakby to powiedzieć, jak ktoś ogląda te paradokumenty, to człowiek aż sam się dziwi, że w ogóle coś takiego jest możliwe. Że tam jest tak, e, że tam są tak czasem, e, oczywiście mówię o tych fikcyjnych postaciach, tak czasem dziwni ci ludzie, że to jest aż niesamowite, że może w ogóle coś takiego być. Jest to po prostu coś takiego, e, w co czasem człowiek nie wierzy, tak? Człowiek wtedy łapie się za głowę, że w ogóle coś takiego może być. I prawdopodobnie też dlatego nie oglądam paradokumentów, ponieważ ja też również tak reaguję. A też zresztą wejdźcie sobie, wejdźcie sobie na kanał Profcio, e, na kanał Naruciak lub na kanał Lakarnum. To będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Oni też różne paradokumenty, paradokumenty e, ten komentowali, więc będziecie wiedzieć. Serdecznie polecam te kanały, bo one są, mm, e, bo one są dosyć fajne, przynajmniej mi się podobają, tak? A nie, a nie zawsze jest tak, że to, co mi się podoba, musi podobać się wam. To jest rzecz zupełnie normalna, bo się różnimy wieloma rzeczami, ale, ale po prostu też, ale po prostu, ale po prostu też, też jak oglądałem paradokumenty wtedy, za czasów szkolnych, czyli w zasadzie, można powiedzieć, za dzieciaka, to, to też łapałem się za głowę, tak samo jak oni, że w ogóle coś takiego jest, w ogóle, w ogóle coś takiego jest możliwe, tak? Też łapałem się za głowę, bo też kiedyś byłem tak młody jak oni. Więc, więc tak to wygląda. Więc też właśnie dlatego nie oglądam paradokumentów, bo człowiek tylko niepotrzebnie się denerwuje. Po co sobie dzień psuć? I z taką puentą, moi drodzy, was zostawiam. No to ja się z wami żegnam. Pa, pa.